Witam się z Wami w kolejnym holi vlogu na naszym kanale. Dzisiaj mamy już prawie 10, a w sumie wyszliśmy w pół do dziewiątej z dwoma pieseczkami na spacer tym razem. We wcześniejszym holi vlogu pokazywałam Wam, że wyszłam osobno, a teraz poszłam z moją siostrą i właśnie wzięliśmy dwa pieski. No i w tym vlogu planuję Wam nagrać open boxa paczki, bądź nawet dwóch. No i jeszcze coś tam może z Franiem, także zobaczycie. Ja przed chwilą nazbierałam trochę ziół dla Franka i teraz się suszą. Tutaj mamy mniszka na jednej warstwie. Niżej mamy babkę szerokolistną i na najniższym jakby półce takiej do suszenia, bo tam mamy suszarkę właśnie kuchenną, mamy ukochaną babkę lancetowatą Franka. Pierwszy raz w ogóle suszę mu zioła. Przekupuję, a pomyślałam, że jak mam okazję, to mu ususzę. Już tutaj wkładam te następne piętra. No i myślę, że z 2-3 dni to się będzie suszyło, na noc wyłączam. Także może Wam później pokażę efekt końcowy. Te ziółka, które Wam wczoraj pokazywałam, już są całkowicie wysuszone i pomyślałam, że zrobię miks, bo i tak mu to później mieszam. Nie daję mu na przykład w jeden dzień babki, w drugi dzień mniszka, tylko po prostu różnie mu mieszam, także będzie miał taką mieszankę. Tutaj jest właśnie mniszek, babka lancetowata i szerokolistna. Jeszcze całą noc mi się suszyły nowe rzeczy. Tutaj jest bardzo mało ich, bo tutaj jest mniszek i troszeczkę babki lancetowatej, ale to jest chyba z 5 takich małych kawałków tylko. Nie, to akurat jest mniszek. O, a tu jest jakiś mały kawałek babki, ale babki jest naprawdę bardzo mało. I mamy tutaj takie jakby dwie tacki liści brzozy. Ale to wszystko będę musiała wziąć większy pojemnik lub nawet do reklamówki i po prostu wszystko wymieszam. I myślę, że dzisiaj znowu zrobię takie mini zbiory i też mu zbiorę jakieś ziółka. No bo skoro mam możliwość, tutaj nie ma za bardzo zanieczyszczeń, bo ja mieszkam jednak na wsi, więc mogę zebrać. I będę miała większy zapas i nie będę musiała kupować. No znaczy kupować i tak na pewno zimą będę musiała. No i w międzyczasie też. Ale tak to dodatkowo będzie mógł mieć takie swoje. Już zdjęłam wszystko z tej suszarki i tutaj zrobiłam ten miks. I mamy jakąś 1/5 takiego małego pojemnika tekturowego. I teraz jeszcze, bo u nas się dość chmurzy i zanim jeszcze zacznie padać, czy tam będzie jeszcze jakaś burza czy coś, to jeszcze pozbieram liście brzozy, bo fajnie się je zbiera. Może w któryś dzień jeszcze pozbieram trochę mniszka i będę miała fajne zapasy dla Frania. Dzisiaj na obiad mamy ryż z leczem wegetariańskim. Także ja już się zabieram za jedzenie. Luna tutaj chodzi obok mnie i Lady po drugiej stronie stołu. O, Lady tutaj siedzi pod stołem.
Przed chwilą odebrałam z paczkomatu dwie paczki. Jedna jest z jedzeniem dla Lady, druga z jedzeniem dla Luny. No i jeszcze coś tam jest, zaraz Wam pokażę. Ale najpierw zajmiemy się tą częścią, bo zrobiłam jeszcze dość duże zakupy stacjonarnie. Postaram Wam się powiedzieć ceny, bo mniej więcej pamiętam, na niektórych produktach też są napisane. Pierwszą rzeczą jest taki pellet. I tutaj niby jest narysowany kot. Ale no do kuwety dla kota takie coś się raczej nie nadaje. Ale ja po prostu używam pelletu dla królika do kuwety. I tutaj mamy go tutaj ponad 3,5 kg. I on kosztował 15 zł. No i do kuwety mi wystarczy na jakiś czas. Dalej mamy taką wielką paczkę trot, no trocin dla chomika. Jest tutaj aż 3,5 kg ich. Taka wielka. Zawsze kupowałam takie małe, gdzieś jak 1/4 tego czy coś, ale teraz myślę, że na trochę dłużej mi wystarczy. I ona kosztowała jakieś 16-17 zł, coś takiego. I właśnie będę musiała wymienić ściółkę chomikowi, także mi się na pewno przyda. Dalej mamy przysmaki takie z Kika. Kosztowały one 9 zł i są to takie filety z piersi kurczaka. One nie będą u mnie w szufladzie z przysmakami, będą po prostu w przedpokoju na szafce, bo jak Lady coś ładnie zrobi, czy tam posłucha się, to wtedy dostaje takiego przysmaka. No i raz na jakiś czas dostanie, chociaż to i tak jest fajny przysmak, jeśli chodzi o taki sklep, bo ma właśnie tutaj 75% kurczaka. I już ostatnią rzeczą, którą kupiłam stacjonarnie, a tak to Wam pokażę zamówienia online, są saszetki z Doliny Noteci, bogate w pstrąga. Jest tutaj ich 8, wszystkie takie same. Mają po 150 gram. I jedna taka saszetka kosztowała 2 zł. Kupiłam je w Bricomarché. Właśnie dlatego wzięłam sam ten smak. No i to nie jest nasza stała karma, tylko po prostu my wyjeżdżamy nad morze. No i opiekować się zwierzakami będą moi dziadkowie. I właśnie chciałam, żeby było po 150 gram jakiejś karmy, bo tyle Lady je. No ja biorę Lunę, a Lunie wezmę po prostu inną karmę. A Lady po prostu, żeby było im poręczniej, żeby nie musieli tam jej odmierzać, znaczy no ważyć na wadze, jeszcze tam dodawać jakieś dodatki, to po prostu przez tydzień będzie jadła tą karmę. I właśnie jest tutaj 8 karm i teraz już przejdziemy do zamówienia. Zajmiemy się najpierw tą mniejszą paczką, ale jest w sumie w niej więcej rzeczy tak naprawdę. Otwieramy. Tutaj mamy ekologiczne, ogólnie to taśma też jest ekologiczna i ta paczka jest od sprzedawcy na Allegro Petopia.
Pierwszą rzeczą jest jedna rzecz dla królika, reszta dla piesków. No i tą rzeczą dla królika jest chrupiąca łączka z Herbal Pets. Tutaj jest troszkę sieczki z tyłu, ale z przodu są no nawet ładne kawałki. Ma na 70 gram, tutaj macie jej opis. Przejdźmy teraz do następnej rzeczy. Mamy tutaj kabanoska z Let's Bite, z Brita, o smaku kurczaka. Ma on 12 gram. No i ta chrupiąca łączka kosztowała coś około 5 zł, ten kabanos niecałe 2 zł, chyba złotych 50, czy coś takiego. Dalej mamy takie przysmaki z Tenetrio. Są takie popsy jakby z robaczkami, z insektów są te smaczki. Tutaj Wam pokażę to i przeczytam Wam skład. Mamy tutaj ziemniaki 79%, larwy Tenebrio Moritol 20%, rozmaryn 1%. Także to są takie fajne przysmaczki. Myślę, że nagram Wam ich test albo na Instagramie. W ogóle zapraszam Was na naszego Instagrama. Tutaj Wam się wyświetli nazwa. Właśnie nazywamy się Luna Mini Chihuahua i tam jest nas zdecydowanie więcej niż tutaj. Codziennie są relacje, różne testy, współprace, także Was bardzo zachęcam, żeby wpaść na nasz profil. Są też konkursy dość często. Dalej mamy baton kolagenowy z Roji. No z Roji Dog. I właśnie tak on się prezentuje. Myślałam, że on będzie trochę mniejszy. Aha, i te smaczki kosztowały coś około 3,50, a ten baton kosztował równe 5 zł. On jest dość twardy. No i pozytywnie się zaskoczyłam, bo on jest dość spory, więc kawałek dam Lunie, a kawałek Lady. Tutaj mamy opis i w składzie mamy wieprzowina, kolagenowa wieprzowina, 95% błonnik, skrobia, witamina C. Także super skład. No i bardzo Wam to już polecam. A jeśli chodzi jak z smakowitością, czy pieskom będzie smakować, no to dam Wam później znać. Dalej mamy saszetkę z Ice Po i to jest filetówka z łososia, 70% łososia, 29% bulionu z łososia, 1% minerały. Także skład wspaniały. Mamy tutaj 100 gram, jakiś opis i to jest w ogóle super karma Ice Po. Tak się prezentuje opakowanie, moim zdaniem też bardzo ładnie. No i ta saszetka kosztowała lekko ponad 7 zł, więc jest no dość droga, szczerze mówiąc. Ale raz na jakiś czas można podać na przykład na likmatę czy coś. Dalej mamy teraz karmę, którą będzie jadła Luna. Tak myślę, że już na stałe. Jest to puszeczka z Meatloaf z serii Steakhouse, pojedyncze białko. Właśnie jest tutaj o smaku indyka i mamy tutaj 100% indyka. Najwięcej mamy mięsa, później jest jakaś wątroba, serce, szyję i skóry, ale jednak najwięcej mamy indyka i w ogóle bardzo Wam polecam karmy z Meatloafa, ze Steakhouse. I ta puszka chyba kosztowała mnie jakieś 12 zł. Dla Luny ona wystarczy na 8 obiadków, bo dziennie je mokrą karmę na obiad.
50 gram, a tutaj jest 400, więc na 8 dni nam wystarczy. I już ostatnia rzecz w tym pojemniku, w tym nie pojemniku, tylko kartoniku, jest kiełbasa z Mitlowa. Jest to kiełbasa o smaku łososia. Ma ona 800 gram, więc Lunie wystarczy na 16 dni, ale spokojnie nie będzie to tyle stało w lodówce, tylko po prostu przetnę ją na pół, z połowy będę korzystała, a drugą połowę zamrożę. Tutaj nie ma nic po polsku, tylko tutaj macie napisane, że 800 gram i musimy tutaj odkleić tą zawleczkę, żeby dostać się do polskiego opisu. Tutaj mamy po polsku, mamy tutaj 80% łosoś i wołowina, 31% łososia, 29% mięso wołowe, 15% serce wołowe, 5% wątroba wołowa, marchewka, tarty orzech kokosowy, dynia, mielone pestki dyni, sól morska, suszone skorupki jaj, spirulina, ekstrakt z korzenia juki. Także bardzo fajny skład. Tutaj sobie to zawinę, żeby... O! I taka kiełbasa. I właśnie od sprzedawcy Petopia to są wszystkie rzeczy. I za to zamówienie... A, i ta kiełbaska kosztowała 20 zł. No więc sporo, ale jednak Lunsia je mało tej karmy, bo tylko 50 gram to jest jakaś taka część dziennie. O, gdzieś tyle. No i za to zamówienie zapłaciłam około 45 zł. I teraz zajmiemy się tym drugim. W drugiej paczce mamy puszki. Zaraz je wyjmę i Wam pokażę. A w ogóle to jest zamówienie ze sklepu Wertpol i zapłaciłam za to 45 zł. I mamy tutaj 6 puszek z Doliny Noteci Superfood. I one są dla Lady. To będzie jej stała karma, myślę. Są one po 800 gramów. O, tutaj macie opis od prezesa Doliny Noteci. Dawkowanie jakieś, ja z tego nie korzystam, bo ja mam tam swoją rozpiskę. Tutaj skład jest on bardzo fajny i w ogóle powiem Wam, jakie mamy smaki. Ta niebieska puszka to jest cielęcina i jagnięcina. Różowa puszka to jest smak kaczka i przepiórka. Fioletowa puszka jest o smaku sarny i wołowiny. Zielona puszka jest o smaku jelenia i kaczki. Ta czerwona wołowina i serca z gęsi. I ostatnia żółta, najciekawsza moim zdaniem, kangur i wołowina. Moje pieski nigdy nie jadły kangura, więc sobie przetestują. No Luna raczej mało dostanie z tej puszki, bo ona będzie jadła Mitlowa, ale coś tam myślę, że spróbuję.
Także to są dzisiejsze zamówienia i zakupy. Jeszcze na boku mam te trociny i ten pellet, ale tego już tutaj nie układałam, bo to są wielkie opakowania. No i mi się wydaje, że sporo tych rzeczy dzisiaj nam doszło i kupiłam. A jeżeli filmik Wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę i jeśli jeszcze tego nie robicie, możecie zasubskrybować nasz kanał. Będziemy bardzo wdzięczni. Do następnego holi Vloga.